Z autu Piast. Álex González, ale zdecydowanie zbyt lekki teraz ten strzał. Biskup, dobre wznowienie, Krawiec, pole karne, Musiał! 1-0 dla Sośnicy Gliwice! Barański, Górka. Górka, strata, szansa na kontrę dla Piasta, zobaczmy. Bortoletto, Bortoletto! 1-1, Luis Bortoletto! Miguel Pegacha, Edgar Varela. Varela, Pegacha! 2-1 dla Piasta, fantastyczna akcja drużyny gości. Lazzaretti, Miguel Pegacha. Do Lazzarettiego! Vinicius Lazzaretti! 3-1! No zabrakło teraz zdecydowania golkiperowi Sośnicy Gliwice. Álex González. Vinicius Lazzaretti, Álex González! 4-1 dla Piasta Gliwice, Álex González. Biskup nie obronił tego strzału. Edgar Varela, ależ akcja! Jeszcze dobitka, co za początek drugiej części tego spotkania w wykonaniu Piasta Gliwice. Nie najlepiej przyjął piłkę Kadyni, ale fantastycznie odwrócił się z rywalem na plecach i utrzymał piłkę w boisku. Edgar Varela, ależ miał miejsce Edgar Varela! No jeżeli w takim tempie Piast Gliwice! Pegacha. Pegacha, Pegacha! 1-7. Varela na prawą stronę! No i ma swojego gola Breno Rosa, 1-8. Miał jeszcze trochę miejsca, żeby wjechać bliżej pola karnego Sośnicy. Teraz błąd Rakowieckiego, Rick. Rick, Pegacha, Lazzaretti! No mam wrażenie, że w coraz bardziej wymyślny sposób chcą kończyć akcję podopieczni Orlando Duarte. Szybko rozegrany ten rzut z autu! I Clayton Enrique wpisuje się na listę strzelców. Zobaczmy, Rick. Rick! Prawa noga! Piłka w samym okienku bramki Jacka Brzyskiego.
Jest gwizdek sędziego. Varela, Breno Rosa! Kopiuj wklej! Rozegrania rzutu wolnego, po którym Breno Rosa zdobył bramkę. Luis Bortoletto. Breno Rosa. I mamy koniec tego spotkania. Derby Gliwic dla Piasta. 1:11 kończy się ten mecz. Bardzo wysoka porażka Sośnicy Gliwice. Oni nie byli faworytem w tym spotkaniu, na Piast po prostu zrobił swoje, jedynego gola dla gospodarzy zdobył Kamil Musiał, natomiast dla drużyny gości do siatki trafiali trzykrotnie Vinicius Lazzaretti, po dwa gole dorzucili Miguel Pegacha, Breno Rosa i Clayton Enrique.